Tygodnik Wprost opublikował listę najbogatszych rodzin w Polsce. Jak się okazało, Kulczykowie musieli pożegnać się ze szczytem podium. Kto zatem zajął pierwsze miejsce? Jak co roku, tygodnik Wprost opublikował swój ranking najbogatszych polskich rodzin. Przez sześć lat na pierwszym miejscu figurowali Kulczykowie. Dominika i Sebastian kontynuują dzieło swojego ojca, lądując na szczycie podium z zawrotną kwotą na koncie. W tym roku jednak wszystko się zmieniło, Kulczykowie już nie najbogatsi. Okazuje się, że Kulczykowie wcale nie są już najbogatszą polską rodziną, a sześcioletnia passa została nagle przerwana. Na pozycję lidera wysunęli się Starakowie. Jerzy Starak ogromnego majątku dorobił się nie tylko ze względu na wprowadzenie do Polski dużych firm, ale także dzięki przeprowadzanych przez siebie zmianach w polskim biznesie medycznym. Zatrudnia ponad cztery i trzy dziesiąte tysiąca pracowników i wytwarza przeszło osiemset produktów w pięciu zakładach produkcyjnych. Nad nowymi farmaceutykami pracuje w trzech ośrodkach badań i rozwoju. Oprócz segmentu farmaceutycznego, do Jerzego Staraka należy również lubelski Herbapol, znany producent herbat czy soków, głosi rubryka. Kulczykowie przegonieni o dwa i pięć dziesiątych miliarda, o jak dużą kwotę Starakowie przegonili Kulczyków? Kulczykowie zgromadzili łącznie szesnaście i sześć dziesiątych miliarda złotych, a Starakowie sumę większą o dwa i pięć dziesiątych miliarda. Z majątkiem wycenianym na dziewiętnaście i jedna dziesiąta miliarda złotych, czyli większym od Kulczyków o dwa i pięć dziesiątych miliarda złotych, to oni są dzisiaj najbogatszą rodziną w Polsce, możemy przeczytać.